Drodzy Państwo, moi wierni słuchacze, odbiorcy, to do Was to nagranie. Chciałabym bardzo podziękować wszystkim, którzy do tej pory wsparli mnie finansowo w moim dziele tutaj na tym kanale. Dzięki Wam nie ma reklam, nie przerywają agresywne reklamy słuchania i nagrywania mojego i te, tych audiobooków, które robię. A jeżeli ktoś miałby taką wolę, dobrą wolę wesprzeć mnie finansowo, to pod, pod filmem w opisie jest, jak to można zrobić. Jeszcze raz dziękuję bardzo za powroty na ten kanał. No i przechodzimy do księgi szóstej. Księgi szóstej Dzwoniących Cedrów Rosji i Księga Rodu. Władimir Megre. Dzwoniące Cedry Rosji. Księga szósta. Księga Rodu. Kto wychowuje nasze dzieci? Aleksander Siergiejewicz prędko podszedł do biurka, wyjął z szuflady gruby, szary zeszyt, pogładził go trochę i troskliwie powiedział. Z pana książek wynotowałem chronologicznie wszystkie wypowiedzi Anastazji o rodzeniu i wychowywaniu dzieci, pomijając rzecz jasna fabularne szczegóły. Choć może nie należało wyrywać cytatów z kontekstu. Fabuła oczywiście jest niezbędna dla łatwiejszego odbioru tekstu. W wypowiedziach Anastazji jest ukryty najgłębszy, można powiedzieć, filozoficzny sens, mądrość bardziej starożytnej kultury. Jestem skłonny przypuszczać, i nie tylko ja, że postulaty te są zapisane w pewnej bardzo starożytnej księdze, której wiek określa się na miliony lat. Słowa Anastazji wyróżniają się głębią i precyzyjnie przekazują najistotniejsze, moim zdaniem, myśli zapisane w starożytnych manuskryptach oraz we współczesnych naukowych opracowaniach. Gdy wypisałem po kolei wszystko, co dotyczy narodzin i wychowania człowieka, to w rezultacie otrzymałem traktat nie mający sobie równych na świecie. Jestem przekonany, że na jego bazie zostaną obronione liczne doktoraty. Naukowcy zdobędą kolejne stopnie naukowe, powstaną wstrząsające światem wynalazki. Jednak najważniejsze zawiera się w czymś innym. Na Ziemi pojawi się nowa rasa, a jej nazwa człowiek. Człowiek i dziś istnieje. Myślę, że w przyszłości fakt istnienia człowieka w naszych czasach zostanie poddany w wątpliwość. Kto to zrobi? My przecież jesteśmy... <laughs> Nie można kwestionować naszego istnienia.
Istnieją nasze ciała, a my nazywamy je ludźmi, ale skład, stan psychiczny ludzkiej osobowości w przyszłości będzie się znacznie różnić od obecnego. W rezultacie, uwzględniając te różnice, trzeba będzie zmienić nazwę. Możliwe, że to współcześni ludzie będą nazywani człowiekiem jakiegoś tam okresu lub nowe pokolenia zaczną inaczej określać siebie. Doprawdy, czy to aż tak poważne? Poważne i oczywiste. Panie Władimirze, przeczytał pan wiele naukowych książek o wychowywaniu dzieci. To teraz proszę mi powiedzieć, od jakiego wieku należy rozpocząć wychowywanie dziecka? Niektórzy autorzy uważają, że należy zaczynać od roku. No właśnie, w najlepszym wypadku od roku. Ale Anastazja pokazała, że człowiek formuje się jeszcze przed. Jestem pewien, że pan pomyślał przed urodzeniem. Jednak ona udowodniła, że rodzice mogą kształtować swoje przyszłe dziecko jeszcze przed spotkaniem plemnika z jajeczkiem i ma to uzasadnienie naukowe. Anastazja stoi wyżej od wszystkich współczesnych oraz kiedykolwiek istniejących psychologów na Ziemi. Jej wypowiedzi są fundamentalne. Obejmują wszystkie stadia rozwoju i etapy wychowywania dziecka przed poczęciem. Poczęcie, okres łonowy i tak dalej. Ona poruszyła kwestie, których nie uświadamiali sobie ani mędrcy przeszłości, ani współcześni naukowcy. Położyła akcent na to, bez czego niemożliwe jest urodzenie i wychowywanie pełnowartościowego człowieka. Ale ja nie pamiętam niczego takiego, nie pisałem o żadnych etapach. Pan pisał książki, relacjonując zdarzenia. Anastazja zdawała sobie sprawę z tego, że pan będzie pisał właśnie tak. Następny krok, ona sama zaczęła układać te zdarzenia. Faktycznie, ubierając ważniejszą naukową pracę w fascynującą formę powieści. Ona swoim życiem tworzyła pana książkę, dając w ten sposób ową bezcenną wiedzę ludziom. Większość czytelników odbiera to intuicyjnie. Wielu z nich zachwyca się książkami, nie uświadamiając sobie przyczyn tego zachwytu, ponieważ odczytują nieznaną im dotąd treść na poziomie podświadomości. Jednak można odbierać ją świadomie. Zaraz to panu zademonstruję.
Proszę bardzo, przed nami leży konspekt wypowiedzi Anastazji o narodzinach człowieka. Mój kolega i ja dokładnie go opracowaliśmy i sporządziliśmy komentarze. O, tak. Razem przeprowadziliśmy eksperymenty i przeanalizowaliśmy sytuację. Kolega jest doktorem medycyny, seksuologiem. Przyjmuje w gabinecie obok. Aleksander Sergiejewicz otworzył zeszyt i nieco podniecony i przejęty zaczął mówić. Więc początek. Okres przed poczęciem. Współcześnie i w znanej nam przeszłości okres ten właściwie nie jest postrzegany jako aspekt w procesie wychowawczym dziecka. Jednak dziś wiemy to z całą pewnością. Na Ziemi lub gdzieś w bezkresnym wszechświecie istniała lub istnieje kultura, której poziom sprawił, że relacje między mężczyzną a kobietą były znacznie doskonalsze od dzisiejszych. Tam okres przed poczęciem rozpatrywano jako ważny, a może wręcz podstawowy etap w wychowywaniu człowieka. Anastazja, naśladując zwyczaje kulturowe nieznanej nam cywilizacji, czyni określone przygotowania, zanim dziecko zostanie poczęte. Ona zahamowała pana popęd seksualny. W opisanych w pierwszej części książki zdarzeniach ja, jako psycholog, zauważam to wyraźnie. Przypomnę je po kolei. W tajdze podczas odpoczynku pije pan koniak i zakąsza. Anastazja nie tyka proponowanego przez pana jedzenia ani alkoholu. Zdejmuje ubranie i kładzie się na trawie. Pan zachwyca się jej urodą i pojawia się w panu naturalne pragnienie zawładnięcia wspaniałym ciałem kobiety. Tak było. W porywie pożądania czyni pan próbę, dotyka jej ciała i traci przytomność. Nie będziemy się wdawać w szczegóły, w jaki sposób ona wyłączyła pana świadomość. Ważne jest co innego. W rezultacie przestaje pan odbierać Anastazję jako obiekt dla zaspokojenia swoich seksualnych potrzeb. Pan też o tym opowiada. Zapisałem pana zdanie. Nawet na myśl mi nie przychodziło.
Tak, to prawda. Po tym, co się zdarzyło, nie odczuwałem już żadnego seksualnego pociągu do Anastazji.
A teraz drugie zdarzenie. Poczęcie. Opowieść o kulturze poczęcia dziecka. Nocleg w przytulnej ziemiance, zapach suchej trawy i kwiatów. Pan jednak nie jest przyzwyczajony do spania samemu w tajdze, więc prosi pan Anastazję, aby położyła się obok. Pan już rozumie, jeśli ona będzie obok, nic złego się panu nie zdarzy. Przed pana oczami ukazuje się najwspanialsze młode ciało kobiety, które odróżnia się od innych jednym szczegółem. Promieniuje zdrowiem. W przeciwieństwie do innych oglądanych
Przez pana kobiecych ciał ono naprawdę tryska zdrowiem. Czuje pan aromat oddechu Anastazji, jednak nie odczuwa już żadnego pociągu seksualnego, bo został on z pana wypędzony. Przestrzeń została oczyszczona dla następnego stanu psychicznego, dążenia ku przedłużeniu rodu. Pan myśli o synu, synu, którego jeszcze nie ma. Proszę, oto pana zdanie z książki. Dobrze by było, gdyby mój syn urodził się z Anastazji. Jest taka zdrowa, więc syn mój będzie zdrowy i uroczy. Kładzie pan rękę na piersi Anastazji, głaszcze ją. Ale to są już inne pieszczoty. One nie są seksualne. Pan jak gdyby pieści swego syna. Potem wspomina pan o dotyku ust, o lekkim oddechu Anastazji, a dalej całkowity brak jakichkolwiek szczegółów. Następnie opisuje pan ranek, wspaniały humor, uczucie niezwykłego spełnienia. Jestem przekonany, że <laughs> wydawnictwo proponowało panu opisanie tej nocy w szczegółach dla uzyskania większej popularności książki. Pewnie, <laughs> nieraz mi to proponowano. Pan natomiast nie opisał tej nocy w żadnym z nowych wydań książki. Dlaczego? Dlatego, że... Stop. Proszę nie odpowiadać. Chcę sprawdzić poprawność swojego wnioskowania. Pan nie opisał żadnych seksualnych szczegółów z tej nocy, bo po prostu absolutnie nic pan nie pamiętał po tym, jak dotknął ust Anastazji. Tak jest. Nie pamiętałem. I do dziś nie mogę niczego sobie przypomnieć, z wyjątkiem wspaniałych, niezwykłych uczuć następnego ranka. To, co powiem panu za chwilę, odbierze pan jako niewiarygodne. Tej wspaniałej nocy nie było żadnego seksu z Anastazją. Nie było? A skąd syn? Na własne oczy widziałem syna. Tej nocy faktycznie mieliście stosunek fizyczny. Były plemniki. Czyli wszystko to, co towarzyszy poczęciu dziecka, ale seksu nie było. Nieraz analizowałem z kolegami to, co się z panem zdarzyło. Zarówno oni, jak i ja jesteśmy przekonani, że nie miał pan seksu z Anastazją. Samo słowo seks oznacza w naszych czasach zaspokojenie fizjologicznych potrzeb ciała, dążenie do odczucia fizycznej rozkoszy. Jednak w zdarzeniach tamtej nocy tkwił inny cel. Mam na myśli to, że pan nie dążył do otrzymania fizycznej rozkoszy.
I zarówno dążenie, jak i cel były inne. Dziecko. Więc i nazwa tego zdarzenia musi być inna. Chodzi tu nie tylko o terminologię, ale także o zupełnie inny jakościowo sposób rodzenia się człowieka. I znowu po raz kolejny podkreślam, jest to inny jakościowo sposób rodzenia się człowieka. Moje stwierdzenie nie jest abstrakcyjne. Można bowiem z łatwością je udowodnić za pomocą naukowych porównań. Proszę pomyśleć, żaden psycholog czy fizjolog nie będzie negował wpływu zewnętrznych czynników psychicznych na formowanie się zarodka w łonie matki. Spośród wielu innych ogromną, a może być może nawet dominującą rolę odgrywa stosunek mężczyzny do ciężarnej kobiety. Nie można również negować wpływu na formowanie się przyszłego człowieka w stosunku mężczyzny do kobiety w chwili, kiedy się kochają. Z jednej strony może to być rozpatrywane jako stosunek do obiektu zaspokojenia własnych potrzeb fizjologicznych, ale z drugiej jako stosunek do współtwórcy, więc i efekty muszą się różnić. Możliwe, że dzieci poczęte w tak różnych warunkach będą się różniły poziomem intelektualnym na tyle, na ile nowoczesny człowiek różni się od małpy. Seks i łączone z nim uczucie rozkoszy nie są podczas stwarzania celem samym dla siebie, lecz jedynie środkiem. Gdy ciałem będą kierować inne energie, to i stan dziecka inaczej się ukształtuje. Z tego, co przed chwilą powiedziałem, wynika pierwsze przykazanie. Kobieta pragnąca urodzić pełnowartościowego człowieka i stworzyć mocną, szczęśliwą rodzinę powinna uchwycić ten moment, kiedy mężczyzna zapragnie zbliżenia z nią, mając na celu poczęcie człowieka. Będzie sobie wyobrażał przyszłe dziecko, będzie pragnął jego narodzin. Przy takich założeniach mężczyzna oraz kobieta osiągną stan psychiczny dający możliwość osiągnięcia najwyższej rozkoszy podczas aktu miłosnego. Dzięki temu ich przyszłe dziecko otrzyma energię, której nie dostają dzieci poczęte metodą tradycyjną, często wręcz przypadkowo. No ale w jaki sposób kobieta może wyczuć ten moment? Skąd będzie wiedziała, co myśli mężczyzna? Tego przecież nie zobaczy. Pieszczoty. Po tym można rozpoznać. Stan psychiczny zawsze przejawia się zewnętrznymi oznakami. Radość to śmiech lub uśmiech, smutek, określony wyraz oczu, postawa i tak dalej. W przypadku omawianej sytuacji też jest trudno odróżnić zwykłe erotyczne pieszczoty od takiego dotyku mężczyzny, jak gdyby już dotykał dziecka. Jedynie przy takim podejściu zdarza się coś, co zdolny jest odczuć tylko człowiek, tylko on ze wszystkich istot żyjących na ziemi.
Opisać to coś, dać temu naukowe wytłumaczenie jest niemożliwością. Nikt nie jest w stanie w takim momencie prowadzić analizy. Ja jako psycholog mogę jedynie przypuszczać, że podczas takiego zdarzenia najważniejsze nie jest łączenie się dwóch ciał, lecz łączenie się w jedność dwóch myśli, a jeszcze dokładniej jednoczenie się dwóch kompleksów uczuć. Odczuwane wówczas rozkosz, zadowolenie i błogość będą nieporównanie mocniejsze niż zwyczajne zaspokojenie seksualne. Będą też znacznie dłużej trwać niż przy zwykłym seksie. Dziwnie przyjemne, duchowe odczucie może trwać miesiącami, a nawet, nawet latami. To właśnie ono buduje trwałą, kochającą się rodzinę. Anastazja właśnie o tym mówi. Mężczyzna, doznawszy pewnego razu takiej boskiej rozkoszy, nie będzie jej chciał zamienić na zwyczajne zadowolenie seksualne. On nie zechce, nie będzie mógł zdradzić swojej żony, swojej ukochanej. Właśnie od tego momentu zaczyna się budowanie rodziny. Szczęśliwej rodziny.